Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jarosław Olech, Dotacje dwadzieścia cztery. Zapraszam do wysłuchania naszego nowego webinaru, a dzisiaj tematem inicjatywa Eureka. Proszę Państwa, czym jest inicjatywa Eureka? Otóż inicjatywa Eureka to zdecentralizowany system państw, w tym państw europejskich oraz Unii Europejskiej, i została ona powołana w celu wspierania międzynarodowej współpracy w badaniach i rozwoju. Jaki jest cel Eureki? Celem inicjatywy Eureka jest zwiększenie nowoczesności, produktywności, konkurencyjności przemysłu europejskiego. Proszę Państwa, jaki podmiot jest odpowiedzialny za koordynację Eureki w Polsce? Jest to Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. W Polsce biurem Eureki jest Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, w skrócie N C B R, i jest ono odpowiedzialne za koordynację działań w ramach Eureki. N C B R przeprowadza krajową ocenę projektów Eureki, podejmuje decyzje o finansowaniu, reprezentuje Polskę w sieci Eureka i organizatorem konkursu jest sekretariat inicjatywy Eureka w Brukseli. Proszę Państwa, jaki jest termin naboru do inicjatywy Eureka? Otóż, proszę Państwa, nabór ma charakter jednoetapowy i trwa od dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kto może ubiegać się o wsparcie z inicjatywy Eureka? Otóż mogą to być mikro, małe, średnie przedsiębiorstwa, grupy podmiotów z mikro, małym lub średnim przedsiębiorcą jako liderem, z udziałem uczelni jako jednostki naukowej i lub dużego przedsiębiorcy. O dofinansowanie mogą ubiegać się wyłącznie podmioty, które prowadzą działalność gospodarczą lub badawczo-rozwojową na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, potwierdzoną wpisem do odpowiedniego rejestru. I proszę Państwa, jakie są warunki uczestnictwa w inicjatywie? Otóż, proszę Państwa, projekt realizowany jest we współpracy międzynarodowej, czyli w projekcie muszą uczestniczyć przynajmniej dwa niezależne podmioty z dwóch różnych państw członkowskich Eureki. Podmioty te niezależnie od siebie ubiegają się o dofinansowanie w swoim państwie zgodnie z określonymi w nim zasadami i po zapewnieniu finansowania przez wszystkich partnerów projekt może uzyskać status projektu Eureki. I tutaj jest cywilny charakter, czyli projekt musi mieć charakter cywilny.
Jaka jest wysokość finansowania projektu Eureka? Proszę Państwa, nawet jeden milion złotych w przypadku wnioskodawcy wielopodmiotowego, czyli grupy podmiotów lub grupy przedsiębiorców, z zastrzeżeniem, że dofinansowanie przyznane podmiotowi wchodzącemu w skład wnioskodawcy nie może przekroczyć pół miliona złotych. I tutaj właśnie pół miliona złotych w przypadku wnioskodawcy indywidualnego, czyli przedsiębiorcy. Finansowaniu podlegają badania przemysłowe i prace rozwojowe. I tutaj niżej mamy tabelę, która określa maksymalną intensywność pomocy publicznej. I proszę Państwa, jeżeli chodzi o mikro, małych przedsiębiorców, to przy badaniach przemysłowych poziom podstawowy pięćdziesiąt procent, to finansowanie jest nawet do osiemdziesięciu procent. A przy pracach rozwojowych na poziomie podstawowym dwudziestu pięciu procent jest to finansowanie do sześćdziesięciu procent. Proszę Państwa, realizację projektów. Okres realizacji projektu wynosi maksymalnie trzydzieści sześć miesięcy. Środki finansowe przekazywane są wnioskodawcy na podstawie umowy o wykonanie i finansowanie projektu Eureki zawartej pomiędzy N C B R a wnioskodawcą i umowa o wykonanie i finansowanie projektu może zostać zawarta wyłącznie po uzyskaniu przez projekt statusu projektu Eureki, to znaczy po zapewnieniu finansowania projektu Eureka przez wszystkich partnerów konsorcjum projektowego. Proszę Państwa, dziękuję za uwagę. Zapraszam do kontaktu z nami, jeżeli są Państwo zainteresowani inicjatywą Eureka. Oferujemy kompleksowe usługi tym przedsiębiorcom, którzy poszukują źródeł finansowania na rozwój lub bieżące funkcjonowanie działalności gospodarczej. I zapraszam do kontaktu zarówno telefonicznego, numer telefonu siedemset dwadzieścia dziewięć dziewięćset dziewiętnaście zero dwadzieścia pięć, poprzez stronę internetową w w w kropka dot dwadzieścia cztery kropka e u bądź poprzez adres mailowy biuro małpa dot dwadzieścia cztery kropka e u. Dziękuję za uwagę, zachęcam do śledzenia naszych webinarów. Niebawem spotkamy się ponownie.